Jak budować teraz odpowiednią dynamikę szkolenia w trakcie trwania webcastu, w trakcie już po rozpoczęciu właściwej części szkolenia? Możesz to zrobić poprzez śledzenie pytań, jakie pojawiają się w trakcie Twojego wykładu na czacie. Jeżeli jesteś dopiero początkującym webcasterem, to będzie Ci być może trudno śledzić równocześnie białą tablicę, zamieszczać na tej białej tablicy jakieś informacje, przekładać slajdy, mówić i do tego jeszcze obserwować czat. Jednak warto to robić, ponieważ jak mówią uczestnicy, kiedy odpowiadasz na ich pytania w trakcie trwania webcastu, dajesz im poczucie, że prowadzony przez Ciebie webcast ma charakter bardziej seminarium niż takiego typowego wykładu. I jak mówią uczestnicy, sprzyja to również ich koncentracji uwagi na tym, co mówisz. Daje im takie poczucie więzi mimo odległości, jaka dzieli Ciebie od uczestnika i uczestników między sobą. Także warto śledzić czat i odpowiadać na pytania uczestników. Odpowiadając na pytania uczestników webcastu, zawsze czytaj imię osoby zadającej pytanie, imię lub nazwisko, ewentualnie czytaj nick osoby zadającej pytanie, następnie czytaj treść pytania i dopiero potem odpowiadaj. Jest to istotne z dwóch względów. Po pierwsze, jeżeli uczestnicy spotkania będą po webcaście chcieli odsłuchać ponownie nagrania z webcastu, będą wiedzieli, na jakie pytanie odpowiadasz, jaki jest temat, przedmiot pytania. Po drugie, w jednej chwili na czacie może się pojawić kilka pytań, na przykład 3, i wtedy wiadomo, na jakie pytanie odpowiadasz. Po około 15 minutach od rozpoczęcia webcastu możesz też przeprowadzić ankietę, sondaż, jeżeli narzędzie do prowadzenia webcastu zawiera taką możliwość. To też jest sposób na to, żeby aktywizować uczestników i nawiązywać z nimi jakąś relację.